Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze zdrapek na moim kanale. E, dzisiaj przyszedł czas na kolejny odcinek, jeżeli chodzi o challenge z kanałem Zadrapani. Ostatnio był remis, tak samo jak ja, tak samo i Zadrapani. Wydrapaliśmy w paczce sto dwadzieścia złotych, więc teraz poświęcamy e, tą zarobioną kasę, znaczy zarobioną, e, wygraną kasę na kolejny miks. I właśnie mam tutaj sporo, sporo zdrapeczek. Mam nadzieję, że zadrapanym pójdzie jak najlepiej. No i oczywiście trzymajcie kciuki też za mnie, żeby mój challenge potrwał troszeczkę dłużej niż ten ostatni, gdzie drapałam całą paczkę solo. No okej, więc mamy tutaj taki dosyć spory plik zdrapeczek. Zaraz je wyjmę i pokażę światu, co dzisiaj przygotowałam. Ok, dobra. Mamy tak. Oczywiście łączna wartość zdrapeczek dzisiaj wynosi sto dwadzieścia złotych. A mamy tak, za dwadzieścia mój pierwszy milion, za dziesięć mam dwa razy mega pensję, górę kasy, pół miliona w banku. W ogóle po raz pierwszy mam przyjemność, tak podejrzewam, bo nie pamiętam, abym drapała w innej wersji kolorystycznej. Zawsze była zielona, teraz jakimś cudem <laughs> napatoczyła mi się ta czerwona wersja, no zobaczymy. Oraz ostatnia zdrapeczka za dyszkę to lucky siedem siedem siedem. Jeżeli chodzi o zdrapki za pięć złotych, jest to kasa w sejfie, lucky siedemdziesiąt siedem, pudełko czekoladek, neonowe siedem, dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku w dwóch sztukach. Raz kocham zdrapki, raz dziesięć razy kasa, a za dwa złote mam trzy razy pięćset od ręki, raz pięć razy kasę oraz raz deszcz pieniędzy. Ja tylko przypominam, że ustaliliśmy razem z zadrapanymi, że drapiemy mm, paczkę zdrapek taką samą, w sensie to był świąteczny kalendarz, ale teraz postawiliśmy na zupełnie inne zdrapeczki, po prostu żeby się e, zgadzała łączna kwota. Każdy z nas wybierał sobie zdrapeczki podług e, swojego uznania. No dobra, więc chyba nie ma co przedłużać, ponieważ i tak e, dużo jest tych zdrapeczek dzisiaj do, do drapania, więc po prostu przechodzimy do meritum sprawy. No i chyba sobie zaczniemy tak klasycznie od tych najtańszych. Na pierwszy ogień leci zdrapeczka e, deszcz pieniędzy, w sumie dawno już u mnie w kolekturach nie widziana. Możliwe, że niedługo będą już coś kombinować z tą zdrapeczką i ją wycofywać. No dobrze.
Zacznijmy sobie od gry drugiej. Szukamy parasola, mamy koniczynę, mamy parasolkę, mamy świnkę oraz ptaszka, więc na pewno zdrapeczka będzie wygrana. A tutaj mamy tak, czterdzieści tysięcy, cztery tysiące, czterdzieści tysięcy po raz drugi, cztery tysiące po raz drugi, <laughs> no niezły troll, dziesięć złotych oraz sto złotych, więc gra pierwsza jest oczywiście pusta. A pod parasolką mamy, no, dwa złote, no ale zawsze już nie będę <laughs> na totalnym minusie i będę mogła dalej grać w naszym challenge'u, więc deszcz pieniędzy jest wygrany. Teraz moja, może nie, okej, może zważywszy na to, że mam, trochę już źle zaczęłam, ale trudno, mam trzy razy zdrapeczkę pięćset od ręki, potem mam tylko dwie inne mm, zdrapeczki za dwójkę, zresztą już jedną zdrapaną. Ok, szukamy banknotów, mamy safe, furgonetkę, kasę, diament, podkowę, monetę, już różne literki kontrolne, więc nic nie będzie. Niestety pierwsza zdrapeczka przegrana. No okej. Teraz tak odwlekałam, może ta zdrapeczka zdążyła dojrzeć do wygranej. pięć razy kasa. Mamy tak, siedemnaście oraz trzynaście. Ok, lecimy. A mamy jedenaście, trzydzieści, osiemnaście, no jak zwykle czternaście, klasyczny zabieg dwadzieścia osiem oraz dwadzieścia trzy, więc niestety pięć razy kasa również nie należy do wygranych. A może tutaj coś będzie? Mamy monety, sakwę, podkowę, bank, portfel, safe, kasę, koniczynę oraz sagan, więc niestety druga moja ukochana zdrapeczka przegrana. Więc nadzieja w tej. Mamy kasę, sakwę, furgonetkę, koronę, koniczynę. Mamy banknoty po raz pierwszy i po raz ostatni. Już mi się odsłoniła literka kontrolna M, no ale spoko. No okej. Chociaż się jedna zdrapeczka pięćset od ręki zrehabilitowała. No teraz przechodzimy już do tych droższych zdrapeczek. Na pierwszy ogień leci dziesięć razy kasa, na pierwszy łogiń. No dobra, mamy tak. dwadzieścia, dwadzieścia siedem, dwanaście oraz dwadzieścia jeden. Ach, trzynaście, szesnaście, Ta zdrapeczka jest o tyle dobra, że w sumie często występują takie podobne liczby, że tak jakby trollowali, ale jednak summa summarum zdrapeczka potrafi być mimo to wygrana. No ale póki co nie ma nic. dwadzieścia trzy również nie to. dwadzieścia pięć chyba też nie było. dwadzieścia osiem <laughs> blisko, dwadzieścia dwa oraz czternaście, więc niestety nie tym razem. Ta zdrapeczka wygląda mi na przegraną i literki kontrolne to potwierdzają. No dobrze, to może ćwierć miliona w banku, zważywszy na to, że mam tego dwie kopie. I tak, mamy dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, dwanaście oraz czternaście. I tak, trzydzieści pięć. O, mamy już wygraną. dwadzieścia osiem blisko, ale wygrane się sumują. dwadzieścia dwa nie ma, trzydzieści jeden nie ma, szesnaście nie mamy, siedem za nisko, jedenastki też nie mamy, nie, siedemnaście to też nie to, dziewięć również, osiemnaście, no coś by jeszcze wygrywało, tak pierwsza, pierwsza wygrana i co dalej? Nic się nie sumuje, sześć, jeden stanowczo za nisko, dwa też niziutko, no i osiem. O, mamy dyszkę. Okej. Okej. Jak najbardziej propsuję. Zdrapeczka jest wygrana. Okej, dobra, już czuję się troszeczkę spokojniejsza. To może teraz kocham zdrapki. Mamy jedenaście, jeden, czternaście oraz trzydzieści pięć. dwadzieścia sześć nie mamy nic na dwójkę. siedemnaście też nie mamy. trzydzieści siedem, Jezu, trzydzieści trzy nie ma. trzydzieści dwa nie mamy. Dziewiątki również. dwadzieścia dwa nic nie mamy na dwójkę. dwadzieścia pięć też nie. osiemnaście, trzynaście, cztery, dwanaście blisko. Siódemki nie mamy. Dwójki również. dwadzieścia siedem i sześć. Więc tutaj niestety my kochamy zdrapki, ale zdrapeczka nas już nie do końca. Hmm. Dobra, trochę mi jeszcze zostało z tego wachlarzyka yy, zdrapeczek po pięć złotych. Może weźmiemy neonowe siedem. Mamy sześć, dziewięć, osiem, sześć, trzy, cztery, dwa, pięć. Mamy czarne siedem i pięć. Pod czarną siódemeczką klasyczne pięć złotych.
Ale jak najbardziej ok. Lucky siedemdziesiąt siedem. W bonusie mamy kwiatek. A tutaj tak cztery, dziewiętnaście, trzydzieści oraz dwadzieścia dziewięć. Mamy osiemnaście, trzydzieści dwa, osiem, trzy, no tak blisko, hmm. dwadzieścia, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, sześć, dwadzieścia sześć oraz dwadzieścia dwa, więc tutaj chyba raczej nic nie ma. P, no nie ma. No niestety nie ma. Dobra, to może teraz pudełko czekoladek, zważywszy na to, że o, będzie co drapać. Jedna zdrapeczka taka pracochłonna. Mamy kokos i serce. Piernik, miętę. Nie, nawet na razie spoko się drapie tą zdrapkę. Mleczna kakao, precel mleczna, migdał kokos, muszla, kakao, piernik, precel, mięta i tiramisu oraz nugat z tiramisu. Nie wiem, mam ogromne wrażenie, że już dawno nie wygrałam w tej zdrapce absolutnie nic. Jeżeli chodzi o pudełko czekoladek, teraz kasa w sejfie. Pusto. Nie ma nic. Również nic. Nie ma. Nic nie mamy. Tutaj także pusto. Nie ma. Nie ma. I ostatnia szansa. Niestety nie ma. Zdrapeczka jest przegrana. No to jak na razie no stosunek zdrapek przegranych do wygranych jest taki troszeczkę przerażający. Ostatnia zdrapeczka za piątala. dwa, dziewięć, jeden oraz trzydzieści dwa. A mamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, sześć, to nie ma, trzynaście, trzydzieści jeden, siedem, ha. Znowu mnie chyba chcą trollować, siedemnaście, szesnaście, cztery, dwanaście, osiem, czternaście, trzy i dwadzieścia osiem, więc niestety kolejna porażka. No ale dobra, cała nadzieja jeszcze w tych najdroższych zdrapeczkach. E, zważywszy na to, że mam dwie zdrapeczki mega pensja oraz jedną za dwadzieścia złotych, to sobie pozwolę najpierw zdrapać jedną mega pensję, a potem przejdziemy sobie do zdrapki mój pierwszy milion. No to lecimy.
Mamy tak, wygrywające liczby osiemnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, siedem, tak dużo siódemek, czyżby to był dobry znak, oraz dwadzieścia cztery, więc lecimy. A mamy tak, sześć, aha, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, mega pensja po raz pierwszy i po raz ostatni zapewne, trzydzieści sześć nie mamy, dwunastki również, siedemnaście, no przydałoby się dwadzieścia siedem albo siedem, trzynaście też nie mamy, trzydzieści jeden również, trzydzieści dwa nie ma, dziewiętnastka ha, blisko, czterdzieści trzy stanowczo za wysoko, dziewięć nie ma, trzydzieści trzy również, dwadzieścia sześć, aha, czterdzieści sześć to już w ogóle za wysoko, jakiś kosmos, cztery nie mamy, czterdzieści pięć na pewno nie, trzydzieści dziewięć i czterdzieści osiem. No póki co to się zapowiada troszeczkę licho. Może mój pierwszy milion. Mam nadzieję. Sprawdźmy. W bonusie mamy monetę, a wygrywające liczby to trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden oraz dziewięć. A mamy dwadzieścia trzy, cztery, dwanaście, pięć, trzydzieści sześć, trzynaście, siedemnaście, siedem, czterdzieści siedem za wysoko, jedynki nie mamy, czterdzieści cztery też za wysoko, trzydzieści pięć nie ma, czternastki też nie mamy, kurde, dwadzieścia osiem obok, czterdzieści sześć za wysoko, dwa e, blisko, dziewiętnastki też nie mamy, dwadzieścia siedem, dziesięć, trzydzieści dwa blisko, szóstki nie mamy, trzydzieści dziewięć też nie, trzydzieści trzy. <gasps> Ale jaja, znajdź portfel i wygraj sto złotych. Serio? Yeah, yeah. Moja najwyższa wygrana, jeżeli chodzi o zdrapkę za dwadzieścia złotych. Mam stówę.
Nie wierzę. I tak ją muszę przypieprzyć, bo robię challenge. Masakra. Ale trudno. Wow, stuwa. Świetnie. Dobra, okej. Okej, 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 okej. Jest fajnie. No dobrze. To teraz może Lucky siedem siedem, aż z tego wrażenia mi autofokus zaświrował. To teraz może być już tylko lepiej. Przede mną jeszcze cztery zdrapeczki. Teraz przyszedł czas na Luczysława siedem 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 siedem. W bonusie mamy cytrynę, a wygrywające liczby to tak, trzydzieści jeden, pięć, szesnaście, jedenaście oraz jeden. Więc szukajmy. osiemnaście nie ma, dwadzieścia dziewięć nie mamy, trzydzieści trzy też nie, Ech, dwa blisko, czterdzieści jeden stanowczo za wysoko. Co tutaj jest? osiem nie ma, czterdzieści pięć za wysoko, trzydzieści cztery, trzydzieści siedem też za wysoko, cztery, o oczko, piętnaście, o oczko, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, o oczko, dwadzieścia jeden, czterdzieści osiem, dwanaście, też o oczko, jaka piękna, uuu, główna wygrana na pewno, trzy, nie ma, czterdzieści cztery, za wysoko, dwadzieścia pięć oraz trzydzieści osiem, więc tutaj y, mnie nieźle strollowali, ponieważ nazwa Lucky wskazuje na to, że ta zdrapeczka powinna być szczęśliwa, a tutaj dupa. Jest pusto, ale okej. Jedna zdrapeczka póki co, a tyle mogła zmienić. Dobrze, to może teraz mega pensja, ponieważ już chcę przebrnąć przez tą okropną warstwę ścieralną, żeby było już tylko lepiej. Mamy pięć, czterdzieści pięć, czternaście, dwadzieścia siedem oraz dwa. A mamy dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, osiem, mega pensja po raz pierwszy, trzy blisko, dwadzieścia osiem też blisko, czterdzieści trzy nie mamy, jedyneczka też blisko, trzydzieści cztery nie ma, ale co by się nie zadziało, w sumie tak już jestem spokojna. Jedna zdrapka tyle potrafi zmienić, cztery, tak, cztery, cztery nie ma, czterdzieści sześć blisko, no chyba tutaj też już nic nie będzie, trzydzieści sześć, to nie w ten deseń, szesnaście, dziewiętnaście, czterdzieści, siedem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć. Zauważyłam, że jak biorę do tego challenge'u zdrapki po dziesięć złotych, to one są niestety strasznie dla mnie pechowe póki co. Literki kontrolne E G potwierdzają, że nie ma wygranej. To może teraz góra kasy. Jedziemy. Wygrywające liczby to dwadzieścia siedem, dwanaście, jeden, czterdzieści trzy oraz trzydzieści siedem. A mamy tak, trzy, aha, spoko, dwadzieścia pięć, dwa, spoko, siedem nie mamy, dziewiętnaście też nie, trzydzieści sześć, no też blisko, dwadzieścia sześć również blisko, czterdzieści jeden, czterdzieści cztery, chyba nic z tego nie będzie. No chyba tak. czterdzieści pięć, dwadzieścia, o, coś jakoś tak te zdrapki zadychę to naprawdę. dwadzieścia jeden, czterdzieści osiem, osiemnaście, czternaście, cztery, czterdzieści i dwadzieścia cztery. Więc kolejny e, pustak. No dobrze. Ostatnia zdrapka. Mam nadzieję, że czerwona wersja pięćset tysięcy w banku będzie choć trochę szczęśliwa. Mamy trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem, dziewiętnaście oraz dwadzieścia jeden. Mamy jedenaście, dwadzieścia, aha, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć. Mamy złoto. Ok. Dobra, już nie będę wybrzydzać. osiemnaście blisko, no ale patrzcie, jak wszystko blisko. dwadzieścia dziewięć nie ma. Szóstki nie mamy. szesnaście też nie. dwanaście też nie. dwadzieścia jeden, czterdzieści nie ma. trzydzieści cztery nie mamy. Dwójka stanowczo za nisko. cztery też za nisko. trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści, siedemnaście, dwadzieścia sześć oraz dwadzieścia dwa, więc mamy tylko wygraną pod złotem. No jest to dyszka, ale w miarę, w miarę szczęśliwie. No to fajnie. No to fajnie, no zadrapani. <laughs> Bójcie się mnie. No, powiem szczerze, że gdyby nie ta jedna zdrapka, to byłaby totalna kicha, ale naprawdę nie jest źle. No dobrze, no to żeby tradycji stało się zadość, to pokażę najpierw zdrapeczki przegrane. Jest ich po prostu ogrom. I jak nigdy nie przepadałam za zdrapkami za dwadzieścia złotych, to chyba muszę im dać jeszcze jeden kredyt zaufania, ponieważ to, co tutaj się odpierniczyło, to jest po prostu piękne, ponieważ mamy, Jezu, nawet go tak przetrę z tej warstwy ścieralnej, żebyście wszystko dobrze widzieli. Mamy portfel za sto złotych. Więc tak, sto dwadzieścia złotych. Mamy tak, tutaj stówkę, tutaj y, dziesięć to sto dziesięć, tutaj było dziesięć to sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia dziewięć złotych, więc nawet jesteśmy na delikatnym plusie. Kurczę, gdyby nie ta zdrapka <laughs> za dwadzieścia złotych, to byśmy mieli tylko dwadzieścia dziewięć złotych, ale byłby przypał. Ale na szczęście tak nie jest. No dobra, więc challenge będzie trwać dalej. Oczywiście nie zapomnijcie zajrzeć do zadrapanych, jak im poszło. Mam nadzieję, że również obficie. No i że nasz challenge będzie jeszcze trwał przez długi, długi czas, a oczywiście tą wygraną przeznaczę na kolejny miks. Ok, dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, do pozostawienia kciuka w górę oraz komentarza. Zapraszam też na inne moje filmiki. No i do zobaczenia niebawem. Hej!